Halo, halo?
Słucham?
Halo? Sprawdzam. Łączę.
Dobrze.
Jak łączę?
Normalnie.
Dobrze. Dzień dobry, Piotrku.
Witamy.
Piotrku, pytanie mam dla ciebie.
O.
Walić? Strzelać?
No.
Czy boisz się zwierząt?
Dzików.
A dlaczego?
Bo są groźne.
A skąd wiesz, że są groźne?
Bo atakują ludzi.
Na pewno atakują?
Mhm.
A których ludzi atakują?
Na plaży.
Na plaży?
Tak.
A co robią dziki na plaży?
O, mają wzrok.
Co mają?
Wzrok.
Co wzrok?
Mają do wzroku.
A gdzie powinny być dziki?
W lesie.
I co powinny robić? W tym lesie.
Napolują i strzelają.
I co robią?
Strzelają.
Ścielają?
Mhm.
Co?
I zabijają.
A, strzelają. To myśliwi. Tak?
Mhm.
A czy boisz się much?
Bardzo są groźne.
Co mogą zrobić muchy?
Zabijać.
Kogo?
Po mieszkaniu albo na działce.
Czyli dziki i muchy to są jedne z najgroźniejszych zwierząt na świecie?
No.
Co byś zrobił, jakbyś zobaczył muchę?
Bo, bo ja mam klapki takie do zabijania.
I zabijasz muchę?
Tak.
A nie dajesz jej okazji uciec na przykład?
No trochę uciekam.
Nie jesteś bezwzględny.
Mhm.
A jakbyś spotkał dzika na swojej drodze, co byś zrobił?
To lepiej nie, nie na drzewa usiądę.
Dałbyś radę wejść na drzewo?
Mhm. <laughs>
Na pewno?
No pewnie.
A może byś postraszył dzika muchą?
No właśnie.
Reasumując.
Mhm.
Boisz się dzików i
I kataklizmy się boję.
kataklizmy związane z muchami.
Tak. No.
Nie ma co się bać, tylko trzeba u...
Nie ma. No.
No co trzeba u... Wa...
Ziać.
No.